To jest Dakota. Dakota jest mieszańcem w typie Pitbull Red Nose. Została przywiązana pod biurem Krakowskiego Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami w czerwcu tego roku. Do tej pory cały czas czeka na dom. Jest psem bardzo przyjaznym, chociaż potrzebuje chwilki czasu, żeby zaufać. Bardzo potrzebuje nowego opiekuna. Dla psiaków w typie tej rasy trafienie do schroniska jest naprawdę bardzo dużym i niezbyt przyjemnym przeżyciem. Są to psiaki, które nie mają podszerstka. Zazwyczaj trafiają tutaj do nas do boksów pojedynczych, gdzie mieszkają na zewnątrz, mają boks i budę, więc wiadomo, teraz jest listopad, mamy coraz, coraz zimniejsze noce, zbliża się zima, która jest naprawdę bardzo nieuprzejma dla tych psów, szczególnie dla nich. A przede wszystkim nad wyraz cenią sobie właśnie obecność człowieka. Bardzo potrzebują kontaktu, bardzo potrzebują swojego przewodnika i swojej rodziny, więc mamy nadzieję, że wkrótce też dla Dakoty zmieni się jej los i ktoś taki się znajdzie. Raczej nie toleruje innych zwierząt, więc powinna trafić do domu, gdzie będzie psim jedynakiem. Natomiast jestem przekonana, że naprawdę odda całą swoją miłość nowej rodzinie i naprawdę na to zasługuje, więc i rodzina będzie miała z niej pożytek, no i ona będzie w końcu miała kogoś, kto ją pokocha, a bardzo tego potrzebuje. Ma około 6-7 lat, jest po zabiegu sterylizacji, na ten moment jest zdrowa, więc tak naprawdę tylko i wyłącznie czeka na kogoś, kto będzie chciał ją adoptować. Jeśli chodzi o takie sprawy formalne, to przy tego typu psiakach konieczna przed podpisaniem umowy adopcyjnej jest wizyta kontrolna inspektorów z towarzystwa. Dakota jest psiakiem silnym, więc myślę, że spokojnie nadawałaby się do domu, ale z dziećmi starszymi, które też będą już sobie w stanie same poradzić z jakąś tam, powiedzmy, obsługą psa, bo tak jak mówię, ona czasami sobie po prostu nie zdaje sprawy z tego, że jest dużym psiakiem. Jest psem silnym i jest też psem bardzo energicznym, więc wiadomo, że jakby jest to typ psa, który musi mieć zapewniony ruch. Bardzo dobrze, żeby ktoś zajął się też jej podstawowym wychowaniem i wtedy po prostu łatwiej się żyje i psu z nami, i nam z psem, więc jak najbardziej coś takiego jest wskazane. Jest psem bardzo, bardzo potrzebującym, tak jak już mówiłam, właśnie tego kontaktu, więc mamy nadzieję, że ktoś w końcu się na nią zdecyduje. Dakota poleca się do adopcji.